Dziękuję bardzo, panie marszałku. Szanowni państwo, ja króciutko, nie wykorzystam 5 minut, myślę, że w minucie się zamknę. Ja chciałbym tutaj sprostować pewien brak zrozumienia przez pana senatora Koguta mojej wypowiedzi. Może się wypowiedziałem niezbyt precyzyjnie. Ja nie mówiłem, że to, co mówił pan senator Jackowski, jest całkowicie błędne. Ja tylko wskazywałem na niektóre elementy wypowiedzi, z którymi ja się nie zgadzam i mam takie prawo się z nimi nie zgadzać. Natomiast zwróciłbym tutaj też uwagę na to, panie senatorze Kogut, że właśnie w tych gminach, takich jak Krynica, gdzie powinno być czyste powietrze, czy na Żywiecczyźnie, która jest też obszarem górskim, też powinno być czyste, ono nie jest czyste i nie jest czyste właśnie dlatego, że ta gospodarka odpadami jest w dzisiejszym stanie, w tym, który jeszcze obecnie mamy, jest niewłaściwa. I jeżeli dokonamy tej zmiany, to miejmy nadzieję, że ten stan się również zmieni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.